No i teraz tak, no i już w tym momencie zostało nam top cztery.
No, mówiłem, że Wojtaszek był sekundantem Magnusa, pamiętam.
No i kto nam tutaj został w tym top cztery? Otóż zostało nam w top cztery czterech zawodników. I jest to tak, mentor ogółem, mentor gdy wygrywa, mentor bez elotomek, czyli bez tych wstępnych partii, które grał, no i Fabiano Caruana.
Ja... Dobra, ja myślałem, że tylko jeden mentor, a to trzy mentory, widzowie. Lady Hetman, Marek Płomienny i szachowy mentor w top
Mieszkańcy nie mogli sobie przypomnieć, kiedy ostatni raz podobna sytuacja miała miejsce w ich kraju. Po tej sprawie policja znalazła się w prawdziwym ogniu krytyki. To, co w innych państwach uchodziło za niezbyt chlubną normę, przecież często mordercy unikali schwytania, a nawet zidentyfikowania. W Islandii okazało się narodową hańbą. Musiało minąć kilka kolejnych lat, aby ludzie po...
Rodzinnej, o której i tak wiedzieli wszyscy jego sąsiedzi i znajomi. Morderca szybko lądował za kratkami, a życie toczyło się dalej. Planowane zabójstwa z premedytacją praktycznie się nie zdarzały. Broń palna jako narzędzie zbrodni? Nie ma mowy. Z takim czymś Islandczycy spotykali się jedynie w amerykańskich filmach sensacyjnych.
Nic więc dziwnego, że obywatele ufali miejscowym stróżom prawa niemal bezgranicznie. Odkryto, że w jego małżeństwie od dawna się nie układało, a on sam podejrzewał żonę o romans. Czy ktoś chciał się z nim spotkać, aby przedstawić mu ostateczne dowody na niewierność małżonki? Morderstwo, nieszczęśliwy wypadek czy targnięcie się na własne życie? Śledczy nie byli w stanie potwierdzić żadnej z tych hipotez. Ostatecznie pół roku później śledztwo zostało
cztery.
Nie pracować, a zarabiać.
A jak już tak wszystko rozdajesz, to można wygrać cioci Ole. Albo klucze do mieszkania, albo samochodu.
Ola za darmo w zestawie z plecakiem Glovo.
Daj miodu i rozdawaj wszystko.
Dobra, ta paczka kosztuje coś między tysiąc a tysiąc pięćset, bo nie wiem, ile kosztuje myszka.
Dzień dobry.
Nie wiem, czy to jest przewodowe, czy nie, ale ta klawka kosztuje sama siedemset. Dobra, wiem, że nikt nie pytał, ale pomyślałem, że to też rozdamy, bo mi siedzi w... bo mi siedzi w szafie.
Dzień dobry.
Plecak Glovo. Mnie obchodzi, jak go odbierzesz. Jego nie wysyłam. Odbiór osobisty. Ale w środku plecaka jest Xbox. Miałem tam kiedyś sponsorowany, a ja nie gram na Xboxie.
Napisał do mnie Graf, że był jakiś chłop, który miał top jeden w Polsce w GeoGuessrze, który miał nick szachowy mentor tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Podejrzewali go o cheating. I wiecie co? I dostał bana. <laughs>
Jestem zabawny. No zdarza ci się dwa na